Widzę, że tym razem przysyłają dziecko. Odważne posunięcie, powiedział uśmiechając się. Proszę pana, wydaje mi się, że wiem, dlaczego pan tu jest, odpowiedziała spoglądając na niego. Doprawdy? Zachichotał. Wiesz, dlaczego tutaj jestem? Hm? Tak, chce pan odebrać zegarek. Momentalnie stracił swój uśmiech. Przykucnął, aby ich oczy były na równej wysokości. Zegarek? Tak, zegarek, powiedziała babcia, uśmiechając się szeroko. Wydaje mi się, że sam fakt, że wciąż pozostawała przy życiu, niezmiernie ją cieszył. Zaczynam powoli tracić cierpliwość. Jaki zegarek? Zapytał wstając. Proszę pozwolić, że najpierw zadam panu pytanie, odrzekła babcia, czując nagły przypływ odwagi. Przyszedł pan tutaj, by nas zabić? A jak myślisz? Uśmiech powrócił na jego twarz. Ale dlaczego wszystkich naraz? Była pełna obaw, nie chciała przesadzić. Oznaczałoby to jej śmierć. Widzisz, tego nie wiem. Robię to, co mi się każe. Po prostu przyszedł na was czas. Wiem, że to dziwne, ale ty wiesz, prawda? Wiesz, dlaczego tu jestem, tak? Jego oczy nagle się rozszerzyły. Dlaczego właśnie tu? Dlaczego wszyscy naraz? Odpowiedz! Zegarek. Przyszedł pan tutaj z powodu zegarka. Moja cierpliwość się skończyła, odpowiedział jej wyraźnie zirytowany. Proszę poczekać. Moja babcia wyciągnęła rękę gestem zatrzymując mężczyznę. Wszystko panu opowiem. Mów i streszczaj się, odpowiedział wyraźnie zainteresowany. Gdy miałam sześć lub siedem lat, nie pamiętam dokładnie, naszą wioskę odwiedził pewien mężczyzna. Ubrany był w podarte łachy, wyglądał na głodnego, spragnionego i umęczonego. Wioska przyjęła go, nakarmiła, dała mu ubranie. Kąpał się w moim domu. Był bardzo wdzięczny za pomoc, więc chciał dać nam jedyną rzecz, którą miał. Swój zegarek, cały ze szkła, z piaskiem w środku. To nie zegarek, tylko klepsydra. Ale zdobyłaś moją uwagę. Kontynuuj. W momencie, gdy zaoferował nam tą klepsydrę, wszyscy mężczyźni we wsi bardzo się rozgniewali. Wyglądali na oszalałych. Niektórzy krzyczeli na obcego, inni go popychali. Kazali mu się wynosić. Nie rozumiałam, o co im chodziło. Było to dla mnie naprawdę bardzo dziwne. Kazali wynieść się komuś, komu chwilę wcześniej oferowali nocleg i pożywienie. Wydawało mi się, że oferowanie prezentów w podziękowaniu za gościnę było bardzo miłe z jego strony. Interesujące, odpowiedział, opierając ręce na biodrach. Miała go.
Więc włóczęga opuścił wioskę. Dorośli zabronili nam się do niego odzywać i zakazali przyjmowania jakichkolwiek obcych. Następnego dnia poszłam na łąkę pobawić się. Lubię bawić się na łące. Kiedy tam dotarłam, usłyszałam szelest. Z krzaków wyłonił się ten miły, przegnany przybysz. Powiedziałam mu, że zabroniono mi z nim rozmawiać. Odpowiedział, że to w porządku. Mimo to chwilę rozmawialiśmy. Po wszystkim wyciągnął wspomnianą klepsydrę ze swojej brudnej starej torby. I co? Wzięłaś ją? Mężczyzna był coraz bardziej wciągnięty w opowieść. Na początku nie, ale potem jak wyjaśnił mi, co to za klepsydra, tak. Więc co to za klepsydra? Mów! Powiem panu, jednak najpierw muszę panu powiedzieć, co jeszcze przekazał mi wtedy ten obcy. Widzi pan, on powiedział mi, że kiedyś pan do nas przyjdzie. Że co? Wspomniał mnie? Tak. Powiedział, że pewnego dnia przyjdzie do nas mężczyzna w czerni, odebrać to, co należy do niego. Zainteresowałaś mnie. Mówił coś jeszcze? Powiedział, że klepsydra, jak on to ujął, powstrzymała pana przed odnalezieniem nas. Powstrzymywała mnie? Był szczerze zdziwiony. Tak. Powiedział, że tak długo jak klepsydra działa, nie musimy się martwić o czas, a pan nie będzie w stanie nas odnaleźć. Dziecko, jeśli kłamiesz, przysięgam, że ty i twoja rodzina. Nie kłamię! Przerwała mu. Nagle zdobyła mnóstwo pewności siebie. Przyrzekam. Włóczęga powiedział, że nie będziemy się starzeć. Piasek przesypywał się bardzo powoli. Ale dziesięć dni temu skończył się, a dokładnie wtedy pojawił się pan. Więc to oznacza... Posłuchaj mnie. Musisz mi odpowiedzieć na to pytanie. Słyszysz? Musisz powiedzieć prawdę. Tak, proszę pana. Słucham. Kiedy to było? Kiedy widziałaś tego kogoś? Kilka lat temu? Nie, nie, proszę pana. Wydaje mi się, że więcej. Więc ile? Dziesięć? Mów! Powiedziałabym, że jakieś pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt, proszę pana. Mężczyzna bardzo spoważniał. Na pewno nie kłamiesz, Dana? Powiedział, wyglądając na bardzo ciekawego, zafascynowanego zarazem. W dodatku na jego twarzy widać było złość. Przyrzekam, proszę pana, powiem coś jeszcze. Nikt we wsi nie zorientował się, że czas stoi w miejscu, że nikt się nie starzeje, nikt nie umiera. Jestem jedyną świadomą tego zjawiska. Więc jeżeli pójdzie pan do środka i zapyta resztę, nie będą wiedzieć, o co panu chodzi. A więc chcesz mi powiedzieć, że ponad pół wieku temu jakiś bezdomny odwiedził waszą wioskę, wręczył ci klepsydrę, która zatrzymała czas, a ty jesteś jedyną osobą, która o tym wie. W dodatku ten artefakt ukrywał was przede mną. Tak, proszę pana.
Zdajesz sobie sprawę, jak to niewiarygodnie brzmi? Czy bardziej niewiarygodnie niż mężczyzna w czerni, który zabija wszystkich mieszkańców we wsi, ponieważ przyszedł ich czas? Dobra, już dobra, odpowiedział, strzepując z płaszcza niewidzialne pyłki. Przyznaję, że to naprawdę fascynująca historia. Jednak to niczego nie zmienia. Muszę wykonać zadanie. Mogę coś powiedzieć? Proszę. Błagalnym tonem zapytała babcia. Co znowu? Mów. Widzi pan, tamten włóczęga powiedział, że będziemy musieli zapłacić za klepsydrę. Nazwał to wewnętrznym ogniem. Wewnętrzny ogień? Co to takiego? Nie byłam pewna na początku, ale wydaje mi się, że chodziło o duszę. Dusze? To tylko legenda. Dusze nie istnieją. Cóż, on twierdził, że jednak istnieją. Dodał, że nie mógł ich tak po prostu odebrać i przestrzegł mnie, że nigdy nie powinnam pozwolić na to, aby pan je odebrał. Próbujesz mnie nabrać, dziecko? Powiedział, kucając. Wie pan, pomimo tego, że wyglądam młodo, proszę mi uwierzyć, swoje już przeżyłam. Jeżeli zechce pan teraz nas zabić, nie będę prosić o litość. Mógłby pan jednak mieć z tego jakąś korzyść. Rozumiem. Chcesz dobić targu. Wasze dusze w zamian za dalsze spokojne życie. Dokładnie. Jeżeli pan się zgodzi, wrócimy do normalnego życia, każdy z nas w końcu umrze i nasze dusze będą pańskie. Nawet nie wiedziałbym, co z taką duszą zrobić. Każdy o nich mówi, ale ja jakoś nigdy nie wierzyłem. Cóż, mężczyzna z klepsydrą miał rację co do tego, że pan nas nigdy nie znajdzie, dopóki w klepsydrze jest piasek. Co do dusz, może być tak samo. Wydaje mi się, że jest tylko jedna możliwość dowiedzenia się, powiedziała babcia, odwracając się i kierując w stronę kościoła. Kiedy dotarła do drzwi, otworzył je mój pradziadek i wciągnął ją do środka. Po kilku minutach krzyków i przytulania jej, wszyscy podbiegli do okien. Mężczyzna wciąż tam stał. Babcia twierdzi, że słyszała, jak mówił sam do siebie. Następnie krzyknął. Dobra, masz mnie. Zgadzam się. Ale pamiętaj, ja wrócę. I lepiej, żeby to wszystko była prawda, bo w przeciwnym razie słono za to zapłacicie. Wszyscy! Po tych słowach opuścił wioskę. Wiem, że ta historia strasznie się dłuży, więc na koniec dodam kilka wersów wyjaśnień, które babcia zawarła w swoim liście do mnie. Nie widziałam go przez długie lata. Kiedy Zyltan zmarł na rak płuc, mężczyzna powrócił. Twierdził, że go okłamałam. Ja jednak wyjaśniłam mu, że dusze będą jego dopiero wtedy, kiedy wszyscy z ocalałych mieszkańców umrą. Nie był z tego powodu zbyt szczęśliwy, daję słowo.
Jednak opuścił nas i wtedy. Musisz się z pewnością zastanawiać, kim był włóczęga z klepsydrą. Nie wydaje mi się, żeby ktoś taki w ogóle istniał. To jedna z lokalnych legend. Słyszałam ją wielokrotnie, opowiadaną przez moich rodziców, kiedy myśleli, że śpię. Być może nie zmyśliłam tej historii o nim, bo czuję się bardzo stara. Jakbym miała o wiele więcej niż osiemdziesiąt lat. Sama nie wiem. Potrzebowaliśmy ocalenia, więc opowiedziałam legendę. Miałam dużo szczęścia. Ze wszystkich ocalałych już tylko ja zostałam przy życiu. Mężczyzna w płaszczu często mnie odwiedza. Kim jest? Tego niestety nie wiem. Nawet jak nie wierzysz w moce nadprzyrodzone, chciałabym, abyś wiedział, że dusze istnieją. Naprawdę. A ten mężczyzna w płaszczu nie wie jednej rzeczy. Nie wie, że nasze dusze nigdy nie będą należeć do niego.